Dokładnie za miesiąc, czyli 15 i 16 grudnia 2021 roku w Złotych Tarasach w Warszawie odbędzie się największa fotowoltaiczna impreza tego roku, czyli WeLoveFoto. Jeżeli jesteś z branży odnawialnych źródeł energii, nie może Cię tam zabraknąć. Będzie tam bardzo dużo profesjonalistów z tej branży, będą menedżerowie dużych spółek, będą ludzie, którzy będą mówili o marketingu, którzy będą mówili o najnowszych rozwiązaniach, jakie w branży OZE są dostępne. I my jako WaySun Foundation też tam będziemy, opowiemy o mikrofalownikach i o uniwersalnych bankach energii, które możemy zastosować również w tych instalacjach fotowoltaicznych, które wcześniej nie były do tego przygotowane. Jeżeli chcesz tam z nami być, zapraszamy serdecznie. 15-16 grudnia, WeLoveFoto, Złote Tarasy, a więcej informacji pod spodem, pod linkiem. Do zobaczenia.